Na pewno spotkasz mnie ze skrętem w gębie. Rygor majestatu, pierdolenie zbędne. Chciałbyś z robotnika zrobić poetę. Nie ma co tu wnikać, gdy groby gęściej. Twoja zwrotka pizda, resztki z wora patyk. Nie mam żadnych pytań, tylko nogi z waty. Nie wiem, czy to M, czy to może E. Albo może śmietnikowej klapy brzdęk. Zimne pięty, choć na ciągłym bambosze. Kimnę się na grzędzie, chyba że ten proszek będzie mnie tu dalej orał jak łopole. Oby mnie musieli tulić nocy w okopie. Pierogi halal, świński ryjek, koszer, łogiń. Banał kładzie palancza, poderżnąć prosie. Oś ataku, linia frontu, woduj ponton. Głos bydlaków świeci, słonko patrzał won stąd. Militany koszmar, pogrzebowy orszak. Znów jest prana forsa. Trwa tu walka klas, wyperfumowane truchło. Pasi brzuchy kradną czas, puste brzuchy burczą. Wbita tu jak Jason Statham, ratatata piu piu piu. Bóg już wszystko widział i kierował nim tu szatan znów. Idź pan w chuj, pij tą żółć, siedź se w tym kagańcu. Pękła ci tu dupa jak u ruskich dostaw łańcuch. Trzydniowy rozgardiaż, zażygany bardach. Taniec popaprańców, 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 taniec popaprańców.